W piątek, 8 listopada, zapraszamy do kina w Centrum Kultury i Rekreacji na film Młyn i Krzyż w reżyserii Lecha Majewskiego. Początek seansu godzina 19 w sali widowiskowej CKiR-u. Dzień później, 9 listopada, do Wschowy przyjedzie kolejny podróżnik. Tym razem będzie to Katarzyna Dybrzyńska. Pokaz nosił będzie tytuł Palestyńska Odyseja. Początek spotkania godzina 18:30, również sala widowiskowa CKiR-u. Przez 2 dni, 10 i 11 listopada, świętować będziemy we Wschowie 95. rocznicę odzyskania niepodległości. W niedzielę o godzinie 16 zapraszamy do sali widowiskowej Centrum na koncert w wykonaniu orkiestry dętej i mażoretek działających przy Stowarzyszeniu Kultury Ziemi Wschowskiej. W poniedziałek natomiast program uroczystości przedstawia się następująco. O godzinie 10 msza święta za ojczyznę we Wschowskiej Farze. O godzinie 11 przemarsz pod tablicę na ulicę Niepodległości i złożenie kwiatów. Na godzinę 12 zaplanowano również pierwsze biegi niepodległościowe w różnych kategoriach wiekowych. Bieg główny rozpocznie się o godzinie 13:30, a jego trasa liczyć będzie 6600 metrów. Zapraszamy. Szczegóły wszystkich imprez na stronie Centrum Kultury i Rekreacji oraz na plakatach.